Jeszcze przed tym odcinkiem chciałem Was bardzo przeprosić za to, że nie było e, przez długi czas dłuższych filmów na moim kanale, ale niestety e, powód tego, dlaczego tak było, to brak po prostu mojego czasu i energii, więc przepraszam Was jeszcze raz. E, mam nadzieję, że z regularnością powrócę, więc po prostu na to <laughs> oczekujcie. A teraz zapraszam Was do filmu. Siemano widzowie, ja jestem Skarro, witam wszystkich w kolejnym filmie na moim kanale, a w tym odcinku porównam dla Was dwa napoje od tego samego producenta, ale pochodzą one z Norwegii, czyli z miasta, w, w sensie kraju, w którym się aktualnie znajduję. Pewnie już to dobrze wiecie z shortów. Ale przed tym jak będziemy je widzowie porównywać, to musimy najpierw je rozcieńczyć, gdyż są to napoje do rozcieńczania, więc to w ten sposób się ich nie pije, znaczy niektórzy lubią to pić, ale przez to są jakby bardzo słodkie, więc, więc od razu to zróbmy. Dobra, to, to tu proszę bardzo, otwieramy sobie butelkę, w której będę sobie to testować. O, proszę, nalejmy sobie gdzieś tak mniej więcej, yy, może jeszcze troszeczkę. O, myślę, że tyle będzie spoko. Teraz nalejmy do tego wody. Czekajcie, butelkę już wam tu ten. O, chyba git. Dobra widzowie, tak więc mamy już nasz napoik o smaku wiśniowo-malinowym, więc co, próbujemy. Mm. Ten napój jest ultra dobry. Mm. To malinę się bardzo odczuwa. Tej wiśni jakoś tak bardzo nie czuję, ale ją też czuć. Ale malinę według mnie czuć o wiele bardziej. W sumie zrobiłem trochę błąd, że aż tego tyle nalałem, bo teraz musiałem to wylać, bo żeby teraz przetestować ten napój, w sensie porównać go, bo nie ukrywam, już go trochę wtedy wypiłem, jak widzicie po butelce, więc troszeczkę was tutaj oszukałem, ale tylko troszeczkę, więc mam nadzieję, że nie będziecie na mnie jakoś bardzo źli. <laughs> Dobra, no to co, robimy ten sam proces, czyli trzeba najpierw otworzyć. Ja e, tego akurat będę próbował pierwszy raz, więc tutaj widzę, zobaczcie, jest on legitnie tutaj zamknięty. Za, zawsze mi się po prostu zakrętka łamała. Więc dobra, nalejmy sobie teraz trochę tutaj. Mhm. No bo to, to on trochę wygląda w tej butelce jak Oshee. To jak pachnie w ogóle, on pachnie trochę jak cytryna. A nie, bo to jest ta cytryna. To jest jakaś lemoniada. Nie, czekaj, cytryna. To co ja wtedy powiedziałem ananasowy? Wbiła coś do mnie Magda?
Cześć. Słuchajcie, właśnie byłam na takiej lekkiej imprezie, ale wróciłam, bo jestem strasznie zmęczona. Mój ten Apple Watch powiedział, że dzisiaj podbiłam rekord, osiemset trzydzieści trzy kalorie zgubiłam, ponieważ tak ciężko pracowałam.
No, jak widać. Nieźle żeś zrobiła.
Wracamy do przetestowania tego napoju. Więc co, teraz dolejmy do niego wody, żeby go rozcieńczyć. Dobra. No Jezu, znowu popełniłem błąd i nalałem aż tyle. Ale dobra, w sumie to teraz mogę trochę tego się napić. Więc co? To lecimy do stołu. Dobra widzowie, tak więc próbujemy. Mm, to jest super. Bardzo dobre. Mm. No mi się wydaje, jest lepsze nawet od um, tego połączenia wiśniowo-malinowego. Bo ta cytryna, limonka, ogólnie takie smaki napojów bardzo lubię. Więc wydaje mi się, że dlatego po prostu jest dla mnie lepsze, bo po prostu takie smaki bardziej wolę. Więc e, chyba właśnie dlatego tak to wygląda. No więc co widzowie, to ja już kończę ten odcinek. Generalnie e, z tych napojów e, moje, według mnie lepszy jest ten cytrynowy. On w ogóle o wiele bardziej mi smakuje. E, więc taka jest generalnie moja opinia. <laughs> Jeżeli rzeczywiście chcecie spróbować, to musicie przelecieć do Norwegii. To napoje są z Norwegii, tak jak mówiłem, więc jeżeli chcecie, no to proszę, droga wolna, tylko bilety są trochę drogie, więc żebyście potem nie płakali na cenę. <laughs> Dobra, to ja się widzowie z wami żegnam. Do zobaczenia, trzymać się. Pa, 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 la, pa, la. Dobra, pa, pa.